Zejdź mi z drogi, Mora!
Masz coś, co należy do mnie, sukinsynu.
Głupcze! Oderżnę ci łeb, zanim wykonasz ruch.
Dowódca orków ubity? Kim jesteś do cholery?
Nie czas na głupie pytania. Poznajesz ten miecz?
Na Bogu, to Zarakar! Został wykuty z magicznej rudy zmieszanej z krwią Karadura, smoka, któremu w śmiertelnym boju wysłannik Adanosa odrąbał kawał mięsa. Tylko ten miecz może powalić Karadura i uwolnić nas od sił Beliara.
Zatem wiedz, iż wysłannikiem Adanosa był mój przodek. Mam zamiar dokończyć to, co on przypłacił życiem.
Na Innosa! Wreszcie nastał ten dzień. Proszę, przyjmij ode mnie pomoc. Wiem, że orkowie wyruszyli na łowy. Karadur został sam w górskiej fortecy, do której jedyne przejście stanowi most nad rwącą rzeką. Orkowie mogą wrócić w każdej chwili. Dlatego gdy ty udasz się do fortecy, ja z moimi ludźmi zostaniemy broniąc mostu.
Dzięki ci. Miej jednak świadomość, iż swoją misję możecie przypłacić życiem.
Dla mnie i moich ludzi śmierć w bitwie o wolność to zaszczyt. Bracia, dziś stajemy do walki o pomstę. Nie będziemy radować się zwycięstwem, lecz godną śmiercią. Nie chwałą, lecz spokojem ducha. Bo czymże jest chwała bez ludzi, którzy by ją wyśpiewali? Czymże jest życie bez tych, których kochamy? Te sukinsyny zabrały nam wszystko, co trzymało nas przy życiu. Dziś pokażemy im, czym jest zemsta. Będziemy siekać, szarpać i miażdżyć, aż rzeka spłynie krwią, dopóki ostatni z nas nie polegnie. Za nasze rodziny! Za Darland!
Czekaliśmy na ciebie, bracie.
To niemożliwe. Co wydarzyło się w świątyni?
Dla Beliara nie ma nic niemożliwego. Podarował nam nowe życie. Umocnił ciała, a umysł oświecił. Beliar jest jedynym Bogiem. Teraz wiemy, iż tylko Jemu możemy służyć.
Jesteście opętani.
To ty, bracie, jesteś opętany głupotą. Myślałeś, iż Beliar nie przejrzał twych zamiarów. Myślałeś, iż pozostawił tu smoka? Myliłeś się. Karadur został wezwany do Khorinis, aby wraz ze swym bratem objąć władanie nad wyspą.
To niemożliwe! Łżesz!
Po co ten gniew, bracie? Beliar jest łaskaw zapomnieć o twych winach. Złóż mu hołd i przyjmij ten miecz, a staniesz się jednym z nas, strażników Beliara. Przystań na te warunki lub zgiń, broniąc tego, co już dawno poległo.
Widzisz tych ludzi, którzy giną tam na moście? Czy wiesz, dlaczego walczą? Walczą, gdyż mają nadzieję na lepszy świat. Walczą, bo nie widzą innej drogi. Walczą, gdyż wolą śmierć niż życie w niewoli zła. Nie jesteście moimi braćmi. Oni zginęli w imię dobra. Stawajcie do walki, demony Beliara.
Nas nie można zabić, bracie.
Ostatni obrońcy wyspy Darland polegli, broniąc jej do ostatniej kropli krwi. Ich ojczyzna nigdy nie została podbita, bowiem wraz z nimi odeszła z tego świata. W tym samym czasie armia Beliara dotarła do bram Khorinis. Ale to już inna historia.
I don't remember the home. I don't remember the love. I don't remember the sound of my mother's voice. My mother's voice. I remember only the screams of terrified people. The sea of fire and pain. And nothing more. And I was born again, so cold, so inhuman, so quiet, so calm, so calm, so calm.